Witam serdecznie w Biurze Podróży Wewnętrznej. To specjalne wydanie biura poświęcone warsztatom Jak zadbać o siebie. Warsztaty są zorganizowane przeze mnie oraz przez Sylwię Cybulską, która jest dzisiaj ze mną w studiu Biura Podróży Wewnętrznej. Witam Cię, Sylwia.
Dzień dobry, Kasiu, dzień dobry, słuchacze.
Sylwia, takie proste, ale jednocześnie skomplikowane pytanie. Jak zaczęła się Twoja przygoda z rozwojem osobistym?
Moja przygoda z rozwojem osobistym zaczęła się dość dawno, dawno temu. Ja byłam tak zwanym trudnym dzieckiem, więc rodzice wysłali mnie do psychologa. Od tamtej pory regularnie uczęszczałam na różnego rodzaju zajęcia z rozwoju osobistego i już wtedy dobrowolnie. Zauważyłam, że bardzo mi to pomaga wyciszyć się, zrównoważyć, zmienić sposób patrzenia na trudne sytuacje, zbudować dystans do różnego rodzaju trudnych rzeczy, trudnych sytuacji. To też zadecydowało o kierunku studiów. Skończyłam psychologię na Uniwersytecie Gdańskim w dwa tysiące czwartym roku, a w Dublinie ukończyłam kurs trenera rozwoju osobistego i od tamtej pory pracuję z ludźmi, pomagam ludziom dostrzec to, co w nich pozytywne, to, co w nich dobre.
No tak, Sylwia, yy, powiem Ci tak, że jak ci, odkąd Cię poznałam, to to jak Ty pracujesz ze sobą, jak rozwijasz się, bardzo mnie inspiruje i cieszę się bardzo, że mamy kolejny raz tą możliwość zrobienia warsztatów, bo jak wiesz, to nas obie wzbogaca i także mam nadzieję, że wzbogaca naszy, uczestników naszych warsztatów. Robiłyśmy do tej pory, zrobiłyśmy kilka warsztatów do tej pory i myślę, że to było fajne doświadczenie.
Tak, było to wspaniałe doświadczenie dla mnie. E, znakomicie mi się z tobą pracowało, Kasiu, bo tak jak powiedziałaś, uczymy się od siebie, inspirujemy się nawzajem, ale jak pamiętasz, miałyśmy też e, bardzo pozytywną informację zwrotną od naszych uczestniczek, uczestników.
Tak, tak. To było bardzo ciekawe, ponieważ na warsztatach zastosowałyśmy techniki z arteterapii, praca z, z gliną i z farbami. I to było takie najbardziej zaskakujące dla, dla, dla ludzi, którzy przyszli, zwłaszcza że mieli do tej pory mnóstwo koncepcji w temacie swojej twórczości i oceniali siebie pod tym względem. Myśleli, że nie potrafią, nie są w stanie nic zrobić. A już największym zaskoczeniem była glina, z tego co pamiętam, prawda?
Tak, zgadza się. Glina była bardzo dużym zaskoczeniem, ale um, okazało się również, że bardzo ciekawe rzeczy um, wychodziły w trakcie warsztatów po, po ćwiczeniach. Masz rację, jeśli chodzi o twórczość, to były bardzo ciekawe spostrzeżenia, ciekawe obserwacje i doświadczenia uczestników. E, twórczość zwykle kojarzy nam się z jakimiś dziełami wspaniałymi Picasso, Salvador Dali, A tak naprawdę w twórczości, w kreatywności chodzi o to, żeby wyrazić siebie.
Tak, wyrazić siebie dzięki właśnie takim, taki, takiemu medium jak glina czy farby, wiele rzeczy możemy się o sobie dowiedzieć, <laughs> prawda? Ponieważ przez kolory również się wyrażamy.
Tak, e, możemy dowiedzieć, zresztą wiesz, farby, glina to, to, to nie są jakby narzędzia czy, czy przedmioty takiego codziennego użytku. To, to nie jest coś, z czym obcujemy na co dzień. Wydaje mi się, że większość, większość ludzi nie obcuje z farbami, nie maluje lub nie lepi w glinie. I e, taka swoboda uczestników warsztatu w e, tworzeniu, w kreowaniu, e, tak rzeczywiście e, spowodowała różne ciekawe, różne ciekawe rzeczy, różne ciekawe obserwacje.
Mhm. Mhm, tak, a zwłaszcza jak ludzie słyszeli feedback od pozostałych uczestników, jak ktoś coś zrobił i w jego przekonaniu dana praca była taka, no, zwyczajna, a okazało się, że uczestnicy byli, byli bardzo pod wielkim wrażeniem zrobionego, zrobionej pracy i to było bardzo ciekawe dostać feedback. Moim zdaniem to było też duże zaskoczenie dla naszych uczestników. Sylwia, mamy warsztaty teraz w tą sobotę i myślę, że warto by było powiedzieć naszym potencjalnym uczestnikom, co się będzie działo.
Chciałabym bardzo zaprosić wszystkich słuchaczy na warsztaty, które odbędą się osiemnastego kwietnia w Osgoode, to jest Integrative Health Center na Pembroke Road osiem, w godzinach od dziesiątej do czternastej. A co się będzie działo? Tak jak Kasiu powiedziałaś, że informacja zwrotna między uczestnikami na temat tego, co stworzyli, była istotna. Tak, była o tyle istotna, że bardzo często sami siebie oceniamy za nisko. Nie doceniamy siebie. I informacja od innych ludzi, że coś, co robimy, jest wspaniałe, albo że my jesteśmy wspaniali, jesteśmy wspaniałymi osobami, często pomaga nam spojrzeć na nas samych z innej perspektywy. I to chcielibyśmy, chciałybyśmy zaproponować naszym uczestnikom, aby troszkę się wyciszyli, przystopowali, bo żyjemy w bardzo, bardzo szybkim świecie w tej chwili, więc warsztaty będą taką okazją do zatrzymania się, spojrzenia wewnątrz siebie, odkrycia może obszarów, które do tej pory są uśpione, wymiany informacji między uczestnikami, nauczenia się, jak można sobie radzić z trudnymi sytuacjami, myślę.
Tak. Tak, zdecydowanie taka umiejętność skonfrontowania się tu i teraz z tym, co się dzieje też na warsztatach. I myślę, że ta oferta, jaką mamy do zaproponowania, jest na tyle atrakcyjna, że nasi słuchacze też coś znajdą dla siebie. I co warto jeszcze powiedzieć, że będziemy nie tylko się relaksować, ale będziemy się też uczyć. Chcemy parę rzeczy Wam zaproponować, parę, parę takich ćwiczeń, i, ale również taką porcję wiedzy z dziedziny psychoedukacji. Co? No w takim razie, drodzy słuchacze, warto, warto się zastanowić. Jeżeli Wam się podoba to, co mówimy, to prosimy, żebyście się do nas odezwali. Pod nagraniem jest link do wydarzenia na Facebooku, ale również informacja na temat warsztatów. Myślę, że to też jest, to też jest fajna okazja, żeby się spotkać, poznać innych ludzi zainteresowanych rozwojem osobistym. Sylwia, nie uważasz, że to jest też takie wydarzenie towarzyskie trochę?
T- tak, zgadza się. Jest to trochę wydarzenie, wydarzenie towarzyskie. Poznać ludzi, którzy również są zainteresowani rozwojem osobistym, odkrywaniem nowych obszarów, wymianą informacji, wymianą doświadczeń. Ja tutaj chciałabym dodać, że warsztat będzie łączył zajęcia, że tak się wyrażę, artystyczne z psychoedukacją, że będzie prowadzony, prowadzona informacja zwrotna na temat, na temat uczestników, na temat kolejnych aktywności i każdy będzie miał możliwość, chciałabym w to wierzyć, że każdy będzie miał możliwość skorzystania z warsztatów i każdy wyniesie z tego warsztatu coś dla siebie.
Mhm. Myślę, że warto tutaj też powiedzieć, że w trakcie warsztatów nie będzie czegoś takiego jak ocenianie, interpretowanie. Będziemy do siebie mówić po imieniu. No i myślę, że to, to spowoduje, że nasi uczestnicy będą się czuć komfortowo, bo myślę, że zazwyczaj jest tak, że w różnych sytuacjach życiowych jesteśmy pod presją ciągłego oceniania. Także to będzie miejsce takie, gdzie nie będziemy się oceniać.
Tak, to będzie miejsce, gdzie nie będzie miejsca na ocenę, gdzie nie będzie miejsca na analizowanie. Przychodzimy takimi, jakimi jesteśmy i będziemy się akceptować takimi, jakimi jesteśmy. To jest miejsce dla Was, słuchacze, jeżeli zdecydujecie się na udział w tych warsztatach, aby odpocząć, zatrzymać się na chwilę, przestać oceniać, przestać analizować. Po prostu być tu i teraz.
Tak. Tak, to jest wielka sztuka być tu i teraz i mam nadzieję, że uda nam się to właśnie, tego właśnie doświadczyć, Sylwia.
Tak jak powiedziałaś, żyjemy w wielkim pędzie i taka przestrzeń, takie miejsce, gdzie możemy na chwilę zagłębić się i, i co, jak to nazwać? Taka, dokonać takiej podróży wewnętrznej
Podróży wewnętrznej jak najbardziej.
do siebie, ale również, żeby w miłym towarzystwie pobyć, poznać kogoś i spotkać się przede wszystkim ze sobą. Także drodzy słuchacze, jeżeli macie ochotę, zapraszamy.
Tak, to jest przede wszystkim spotkanie ze sobą. To jest, jak nazwa warsztatu mówi, moment, w którym uczymy się, jak zadbać o samego siebie.
Dokładnie. Jak zadbać o siebie. Zapraszamy.
Zapraszamy.